Cześć, z tej strony Zigger, witam was wszystkich bardzo serdecznie przy okazji nowej serii na moim kanale, czyli quizów z serialu The Walking Dead. Dokładnie tak. Seria, która poniekąd będzie zastępstwem tier list, ale o tym powiem troszeczkę więcej za chwilę. Ale zanim to, to tak, dzisiaj dwa quizy takie krótkie, jeden 10-pytaniowy, drugi 15, ze względu na to, że po prostu nie mam zbyt dużo czasu. Natomiast w przyszłości postaram się znajdować quizy w internecie, które mają po 50 do nawet 100 pytań, żeby po prostu były dłuższe quizy i ciekawsze. Natomiast dzisiaj dwa takie krótkie, w miarę popularne, więc te sobie dzisiaj zrobimy. Dodatkowo słuchajcie, jeżeli jeszcze nie wiecie, to stworzyłem nowy kanał na YouTubie Zigger Player, gdzie publikuję na ten moment zapisy z gier The Walking Dead sezonu drugiego, z live'ów oczywiście zapisy. I tutaj będą tak naprawdę publikowane dalsze kontynuacje przygód właśnie gier z Clementine, czyli sezon drugi, potem czwarty, piąty, cała reszta tych gier The Walking Dead oraz masę, masę innych gier, chociażby Death Stranding i nie tylko, ale o tym to macie tak naprawdę wszystko w filmie wstęp do kanału, trwa niecałe 2 minuty, więc po prostu sobie tam obejrzyjcie, tam jest wszystko wyjaśnione co i jak. A zatem, skoro wszystko mam wyjaśnione, to w tym momencie jeszcze troszeczkę o tych tier listach. Słuchajcie, jeszcze zostały nam 4 tier listy do zrobienia, ale niestety większość z nich na ten moment odpada. Już mówię dlaczego. Ponieważ tak, dwie to miało być top 10 najlepszych odcinków i top 10 najlepszych scen, co teoretycznie wlicza się bardziej w kategorię top 10, a nie tier listy. Niemniej jednak nie chcę robić w tym momencie top 10 najlepszych scen i odcinków, ponieważ mam takie przeczucie, że ostatnia scena z serialu The Walking Dead, a pamiętamy, że już w tym miesiącu jest przedpremierowo odcinek z 11C i tak naprawdę w listopadzie się już kończy nam cały serial, to wydaje mi się, że ostatnia scena może wywołać u mnie tyle emocji, że znajdzie się po prostu w top 10 najlepszych scen, dlatego nie chcę tego robić. I mimo iż w przypadku top 10 najlepszych odcinków nie wydaje mi się, żeby jakikolwiek odcinek z 11C się znalazł u mnie w top 10, to tego też nie wykluczam, dlatego po prostu nie chcę robić teraz tych dwóch odcinków. Oprócz tego pół żartem, pół serio miała być tier lista najbrutalniejszych śmierci serialu The Walking Dead. Niestety nigdzie mi się takowej nie udało znaleźć na internecie, zatem po prostu ona jest póki co w stanie, no może kiedyś jak uda mi się znaleźć lub ewentualnie jak samemu zrobię. <laughs> To wtedy sobie takie coś zrobimy. No i zostaje nam w takim razie tylko jedna tier lista. Czyli tier lista wszystkich odcinków z serialu The Walking Dead, których jest ponad 150. Tak, ranking wszystkich odcinków. Dobra, to może ja w międzyczasie też zacznę wypełniać tutaj pomalutku ten quiz. O w którym roku powstały żywe trupy? Oczywiście w 2048. Dlaczego nie ma takiej odpowiedzi? Dobra. Ile jest sezonów na Netflixie? O kurde, no ciekawe ile może być. Ostatnio mi chyba ludzie pisali, że tam chyba dali już 11, a więc raczej 11. Mam nadzieję, że ten quiz jest aktualny, prawda? Dobrze, a zatem tak, kontynuując. I jakby nagranie tej tier listy rankingu wszystkich odcinków serialu The Walking Dead w jednym odcinku No wiecie, jak ja robię te tier listy, prawda? Ja lubię sobie tam pogadać troszeczkę o różnych scenach, o jednych pogadam troszeczkę więcej, o nich trochę mniej, bo już widzę, że mnie czas goni w tych tier listach, żeby nie trwały 3 godziny. Tak tutaj, no ta tier lista pewnie by trwała kilkanaście godzin. <laughs> Zatem to jest bez sensu robić ją pod rząd. Dlatego wpadłem na taki pomysł, co gdyby to podzielić na na przykład 6 odcinków. Na takiej zasadzie, że w pierwszym odcinku robię tier listę, ranking, ustawiam odcinki z pierwszego i drugiego sezonu, w drugim odcinku z trzeci i czwarty, potem piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty i na samym finałowym 11. sezon. I teoretycznie to miałoby już troszeczkę więcej sensu i byłoby w miarę możliwe, pewnie w pół godziny bym mógł się z tym wyrobić. Z drugiej strony, jak tak pomyślę, ile było tam scen, ile jest tam rzeczy do analizowania, plus jeszcze licząc to, że na pewno zdarzy się tak, że po prostu względem niektórych odcinków inne odcinki będą leciały trochę niżej albo trochę wyżej, no to jakby wydaje mi się, że to jest tier lista, która jest cholernie ciężka do zrobienia. Także nie wiem, jak to jeszcze z tym zrobię, bo taki podział wydaje mi się być spoko, ale czy ja się z tym wyrobię, prawda? Przykładowo, nie wiem, jakbym w czwartym odcinku z rankingu tych wszystkich odcinków całego serialu The Walking Dead oceniał tak naprawdę już sezon 4, 4, 7 i 8, no to musiałbym też jeszcze ustawiać inne względem tych odcinków 7 i 8, czy coś nie jest lepsze, czy coś nie zasługuje na wyższą ocenę względem innych odcinków. Wiecie, o co chodzi, więc po prostu to byłoby mega, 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 mega ciężkie do zrobienia. Zatem nie wiem, jak z tymi tier listami. Póki co dzisiaj mamy quiz, zapewne za tydzień też, no chyba że za tydzień już tak naprawdę, no zobaczymy. Jeszcze się nad tym zastanowię, możecie też dać znać, jeżeli wy macie jakiś pomysł. No chyba że ewentualnie po prostu zrobić to podział na 11 odcinków i po prostu w każdym dawać tylko top po prostu ranking odcinków z danego sezonu. Co teoretycznie też miałoby jakiś sens, ale wtedy to jest aż 10 tygodni, <laughs> więc zanim ktoś dotrwa do finału i zobaczy finałowy wynik, no to tak, no właśnie, więc nad tym się jeszcze zastanowię. Ale dobra, wracamy sobie w takim razie do quizu, już bez pierdzielenia. W serialu The Walking Dead świat opanowany został przez kosmitów, zombie, wampiry. A smartfony gdzie są? <laughs> To nasz świat, no tak. <laughs> No oczywiście, no nie wampiry i kosmitów, tylko zombie, ale to jest w ogóle też ciekawe, tutaj tak powiem taki mały easter egg, może ktoś to wie, może nie. Ale Robert Kirkman, czyli twórca komiksów The Walking Dead, właśnie w 2023 roku on oczywiście został opublikowany jego komiks The Walking Dead, natomiast żadne wydawnictwo komiksów nie chciało opublikować jego komiksu, bo było zombie. Dlatego oszukał wydawnictwo pewne, w którym wydał, tak, ten swój komiks, że jest to serial o kosmitach, którzy zmieniają ludzi w zombie. No i goście to łyknęli z tego wydawnictwa. Komiksy tak się szybko rozlazły, że nawet mimo iż ich oszukał, to i tak się go zatrudnili na stałe. Także taki mały easter egg, jakby ktoś nie wiedział. Dosyć ciekawe. Szczerze mówiąc, przez chwilę jak zobaczyłem kosmici, to myślałem, że jest właśnie o to pytanie, <laughs> że jaki tutaj był ten. <laughs> Ale nie, nie, nie. Dobrze, a zatem kontynuując. Philip Blake, uznany jako gubernator, jest także przywódcą miasta o nazwie Woodbury oczywiście.
Aktor Andrew Lincoln gra w serii głównego bohatera, który nazywa się <laughs> Morgan Jones, tak jest. Oczywiście Rick Grimes. Przed apokalipsą Andrea studiowała. Okej, to jest takie ciekawsze już pytanie. Kurde. Powiedziałbym, że prawo, no na pewno nie chemię. Medycynę też mi się nie wydaje. Wydaje mi się, że prawo. Albo coś z dziedziny prawa. Rzucę to. Rick Grimes przed apokalipsą zapadł w śpiączkę, ponieważ miał wypadek samochodowy. Spadł ze schodu, został postrzelony. No cóż, został oczywiście postrzelony. Poniekąd to się troszkę wiąże z tym wypadkiem samochodowym. <laughs> A spadł ze schodów, co nie, na łące. Znaczy, to się troszeczkę wiąże z tym, no ale oczywiście został postrzelony, no. Oczywiście został postrzelony. Glenn Rhee przed apokalipsą pracował jako dostawca pizzy. Oczywiście. A kto zaznajomił Ricka z nową sytuacją na świecie, gdy ten wybudził się ze śpiączki? Daryl, Carl, Morgan. No Morgan. Morgan tak naprawdę na samym początku. Jaką bronią posługuje się Daryl Dixon? Kuszą, kataną, nożem. Oczywiście kuszą. No chyba 10 na 10 jakby. Co? <laughs> Mam coś źle! Czekaj, pokaż ty. Co ja odpowiedziałem źle? A ile sezonów można obejrzeć na Netflixie? Dobra, to jest stary quiz, jak chuj. <laughs> Jak chuj to jest stary. Ostatnio dodali 11a na Netflix, także... <laughs> Całkiem śmiesznie bym powiedział, co nie? No a reszta wszystko poprawnie, jakby jakoś mi to zbytnio nie dziwi. Dobrze, a zatem drugi quiz, sezony od 1 do 5 tutaj mamy. Jak nazywa się osada, którą rządził? A, to jest w ogóle to samo pytanie, co było tam. Także weźmiemy oczywiście Woodbury. Quiz The Walking Dead, tak jest. Z kim zawodu była? No znowu to samo pytanie prawniczką. O, widzisz, gdyby tam dali dziennikarką, to mógłbym się jeszcze trochę zastanawiać. Chociaż nie, w sumie nie zastanawiałbym się <laughs> jednak. Kto w więzieniu uczy Ricka rolnictwa? No raczej Hershel to robił, tak mi się wydaje. No na pewno nie Maggie, na pewno nie Oscar, no nie, no Axel też nie. Tak mi się wydaje. Chociaż czekaj, on był... Nie, no wydaje mi się, że raczej Hershel tutaj tak naprawdę uczył. Chociaż czekaj, czekaj. Ty, ja zawsze mam w quizach takie coś, wszystko jest oczywiste, ale zawsze, nie wiem, próbuję tak się czegoś dopatrzyć, że kurde, coś może być podchwytliwe pytanie, co nie? Ale no nie, no. On chyba nie był z zawodu rolnikiem. No wydaje mi się, że Hershel mimo wszystko też tam odnośnie tej uprawy, tak mi się wydaje. Chociaż on też tam zajmował się tak naprawdę leczeniem tych ludzi. Kurde, może tam mimo wszystko był ktoś inny. No dobra, rzucę to, najwyżej będzie przerąbane pytanie. Najwyżej przerąbię to pytanie, trudno. Z którego sezonu serialu pochodzi ten kadr? No oczywiście jest to wjazd czołgiem, także sezon czwarty. Bo wtedy była ta ósmy odcinek, prawda? Mhm. Tak jest, wtedy była ta cała bitwa, kiedy wjechali tym czołgiem. Bo w trzecim sezonie, jak dobrze pamiętam, to po prostu wjechali tylko tą całą, nie ciężarówką, tylko tym, no taką, nie wiem jak to nazwać, Tak czy siak takim pojazdem, w którym po prostu wyrzucili im stado zombie po prostu. Na to terytorium więzienia, bo gubernator myślał, że to wypłoszy naszych bohaterów. Kim dla Saszy jest Tyrese? No słuchajcie, słuchajcie. Interesujące, no właśnie, kim mógł być, kim mógł być? <laughs> No oczywiście bratem. No bo kim by innym. Jeszcze nad kuzynem można byłoby się zastanawiać, gdyby ktoś dokładnie nie pamiętał. Czym żywi sztywni w stodole... Czekaj, czym żywi w stodole... Aha, dobra, dobra. Czym po prostu żywili tych zombiaków? Na pewno nie ludźmi, na pewno nie świniami. Kurczaki, tak mi się wydaje, bo myszy to tak... Bardzo, wydaje mi się, że oni im kurczaki zrzucali, no. Już pamiętam. Kto w Atlancie pomaga wydostać się Rickowi z czołgu? No Glenn, no. No Glenn w Atlancie tak naprawdę. No T-Dog i Merle to w ogóle wtedy byli gdzieś tam na dachu i się chyba kłócili, a Dale no to w ogóle nawet go tam nie było. Więc weźmiemy sobie oczywiście Glenna. Która z tych broni jest atrybutem Daryla? Katana, maczeta, kusza, włócznia. Oczywiście kusza. Dobra. Papierosy jakiej marki pojawiają się w serialu? O Jezus Maria. Ej, dobra, to będzie pierwsze pytanie, na którym nie mam totalnie pojęcia. Czekaj, <laughs> myślisz, że to pamiętam, jakie to były marki papierosów? <laughs> Co to w ogóle jest za pytanie? Dobra, wydaje mi się, że to nie były marki, na pewno nie jakaś litera z jakąś literą, na pewno nie podwójne. Wydaje mi się, że to było pojedyncze jakieś słowo. Więc albo Morley, albo Winston. Nie wiem, co mi bardziej pasuje. Winston? Morley? Co to w ogóle za pytanie? Nie no, chyba Morley. Trochę bardziej. No, wyrzucimy Morley'ego. I tak wyrąbię. Raczej się wyrąbię na tym pytaniu. Dokąd zmierza ją Eugene i jego towarzysze, by odkryć lek na zarazę? Dobra. No tutaj chyba do Waszyngtonu, jak dobrze pamiętam. Na pewno nie New Jersey, na pewno nie Nowy Jork. Houston. Houston, mamy problem. <laughs> Nie no, wydaje mi się, że Waszyngton. Dlatego rzucimy Waszyngton. Po co udają się Carl i Michonne do baru w King Country? Po zdjęcie, zegarek, naszyjnik, pozytywkę. Ej, szczerze mówiąc... Ej, nie pamiętam. <laughs> Ale... Nie no, wydaje mi się, że chyba po zdjęcie. Tak naprawdę.
I to chyba zdjęcie Judy? To albo kogoś tam? Nie jestem pewny, ale wydaje... Nie, no na pewno po zdjęcie, no. Ale miałem przez chwileczkę taki mindfuck, po co oni tam poszli przez chwilę? <laughs> W jaki sposób mieszkańcy azylu mordują ludzi? Rozstrzeliwują, odcinają głowy, podrzynają gardła, grzebią żywcem. Na pewno nie grzebią żywcem, na pewno nie rozstrzeliwują. No odcinać głowy no też nie odcinają, no podrzynają im gardło, ale potem jeszcze ich baseballem klepią. Tak, żeby mieć coś do picia, <laughs> potem żeby mieć mięso. No cóż. Kanibale, co nie? Jaki napis został wyryty na jednej ze ścian kościoła pastora Gabriela? Spłoniesz za to, to pułapka, Chrystus nas ocali, wszyscy umrzemy. Raczej spłoniesz za to mi trochę bardziej pasuje niż cała reszta. Ponieważ tam też była chyba taka sytuacja, że on się po prostu bało otworzyć potrzebującym pomocy i oni chyba ten napisali. No to pułapka na pewno nie, no wszyscy umrzemy. Nie, no nic innego tutaj nie pasuje. Wydaje mi się, że właśnie spłoniesz za to albo you burn for this, czy coś takiego. Coś bardziej w tym stylu, więc raczej nie Chrystus nas ocali. No tak mi się wydaje, że chyba nie. No chyba, że tam było więcej niż jeden napis, ale... No dobra, niechaj tak to będzie. Okej, jakiego koloru jest suknia Lori, którą widzi Rick w swoich halucynacjach? Biały. Biały oczywiście. No i ostatnie pytanie tak naprawdę, więc zaraz się zobaczymy, jakie tutaj będzie. 5 na 15. <laughs> Nie no, chyba tak źle mi nie poszło. Raczej będzie z 12, myślę co najmniej. Co jest głównym problemem mieszkańców więzienia na początku czwartego sezonu? No rozwój nieznanej choroby. Tak naprawdę chyba tutaj było. Brak amunicji, no to na pewno nie. No niedobór żywności też nie bardzo. No głównie rozwój choroby, chociaż to było zatruta woda pitna. Okej, no ja rzucę tutaj chyba ten rozwój nieznanej choroby, tak mi się wydaje. Bo nie pamiętam, czy... Nie, no tam chyba nie było zatrutej wody, tak mi się wydaje. No i dobra, zobaczymy. Ooo, let's go! 100% nawet te papierosy trafiłem? Bez kitu. Nie no, jaja sobie ze mnie robisz, że papierosy się udało trafić. Bo to jest tak naprawdę... Nie wiem, w sensie inaczej, ja mam zawsze takie coś w robieniu quizów, że ja wiem, o co chodzi, tak jak na przykład chociażby teraz z tą nieznaną chorobą, ale miałem takie, kurde, może to jest jakieś zapytaniem, kurde, czy czegoś tam więcej nie było. I zawsze tak dopatruję się jakiegoś drugiego dna, nie ma nawet potrzeby. Czekaj, gdzie były te papierosy? Morley. Kurde, <laughs> faktycznie dobrze zgadłem. Znaczy miałem wybór pomiędzy Winstonem Morley. Kurde, ty.
No to jest akurat takie pytanie, na które strzelałem, co nie? Tak naprawdę. No i tutaj też z tym zdjęciem, wydaje mi się, że tam faktycznie ten Carl i Michonne po zdjęcie Judith, tak dobrze pamiętam. Jeszcze nowonarodzonej chyba tam w tym sklepie właśnie King County. No dobra, także co, tyle ode mnie, dwa quizy wypełnione. Widzimy się za tydzień w środę, prawdopodobnie przy okazji kolejnego quizu, ewentualnie przy okazji tej tier listy. I co, dajcie znać, czy wam się spodobało, łapka w górę i subskrypcja mile widziana. No i co? I ja jeszcze was zapraszam oczywiście na mój drugi kanał, gdzie będą się pojawiały właśnie gry The Walking Dead. No i co? I pewnie widzimy się u mnie na tym głównym kanale. Pewnie nawet jeszcze w piątek przy okazji jakichś newsów z 11C, albo przy okazji omówienia czwartego odcinka Tales of the Walking Dead. Także co, ode mnie tyle, dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i cześć.